W końcu zobaczę ją na żywo. Zapraszam!
Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnej debacie prezydenckiej. Jak Państwo widzą, zmieniliśmy formułę, ale nie zmieniliśmy naszych gości. Wciąż z nami są Rafał z Warszawy.
Bonjour!
Karol z Obywatelstwa.
Tu jest Polska.
Szymon z Laską. Sławomir z Piwkiem.
Siemano.
I Magda z dwoma lewicami. Zapraszam serdecznie, zaczynamy debatę prezydencką. Dostaliśmy sporo próśb o sprawdzenie, co wiedzą nasi kandydaci na temat polskiej historii i kultury.
Jak kultury, to Karol od razu może dać walkowera.
No nie, nie dam, ale oczywiście jak byłem młodszy, to miałem e, walkovera, także używałem.
Czyli co?
Takie pudełko ze słuchawkami na kasety do słuchania muzyki, także pamiętam, pamiętam, miałem, miałem.
Walkmana.
Nie popisuj się wymową, Francuziku. E, poza tym ja używam, drodzy państwo, polskiego angielskiego. Tu jest Polska.
Chyba się państwu coś pomyliło. Zatem dzisiaj nasz program przyjmie formułę programu jeden z pięciu.
Przepraszam, jestem również ja, więc pięciorga.
Niechaj będzie, za chwilę zaczniemy sprawdzać waszą wiedzę o Polsce i wtedy wyjdzie szydło z worka.
Beata, pierwszy byłem.
Nie rozumiem, przepraszam.
Beata Szydło. Wyszła szydło z worka, takie staropolskie powiedzenie. Odpowiadam na pytanie, prawda?
Ale ja jeszcze nie zadałem pytania.
A ja już na nie odpowiedziałem, także taki właśnie być powinien prezydent Polski, drodzy państwo, znać odpowiedzi na pytania, zanim padną. Tak jest, brawo dla mnie.
Dobrze, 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 bokserku. W takim razie ja mam do ciebie pytanie.
No, słucham pytania, Rafałku.
Nie, nie, oczywiście to byłoby za proste. Odpowiedz na pytanie, zanim jeszcze je zadam.
<laughs> Dobrze, oczywiście. W takim razie odpowiedź to siedem.
Super, a jakie było pytanie, przepraszam?
Podaj w centymetrach, jakiej długości masz przyrodzenie.
Nie.
Pardon!
Nie, nie. Nie. Nie.
I to była poprawna odpowiedź.
Eee.
Brawo!
Mhm. Nie pytam, skąd wiesz, Magda, ale zazdroszczę. Może jednak skupmy się na pytaniach przygotowanych przez naszych ekspertów. Jako pierwszy będzie odpowiadał Rafał.
Cicho, bonjour! Jako pierwsza powinna odpowiadać kobieta.
O.
Słusznie.
Dobrze.
Słusznie. Szkoda tylko, że nie jesteś kobietą.
A ja?
To nie jesteś kobietą, jesteś przedstawicielką lewicy.
A ty jesteś cham.
Dziękuję.
Dobrze, w takim razie ja decyduję, że pierwsza będzie odpowiadać kobieta.
I właśnie o to chodzi. O losach kobiet jak zwykle chcą się wypowiadać mężczyźni. Na to nie ma mojej zgody!
Czyli... Czyli nie chcesz odpowiadać jako pierwsza.
Chcę, ale godność kobieca mi nie pozwala.
Aha.
Tak właśnie zawsze odpowiada lewica.
Co to znaczy?
Domyśl się.
Tak właśnie odpowiada kobieta, którą nie jesteś.
Dobrze, to jest bez sensu. Teraz ja będę decydował, kto odpowiada i odpowiada Sławek. Pytanie do ciebie na początku. Czy bicie dzieci powinno być karalne?
To jest głupie pytanie.
No być może, ale chcielibyśmy usłyszeć odpowiedź.
Odpowiedź jest taka, że to jest głupie pytanie.
To trzy lata temu mówiłeś na konferencji prasowej.
Nie było takiej konferencji, w ogóle niczego takiego nie mówiłem, w ogóle nie było takiej sytuacji. A poza tym, czy mógłby pan zadać jakieś mądrzejsze pytania, ponieważ nie chciałbym odpowiadać na głupie pytania.
Tutaj za odpowiedź jest dużo punktów, także...
Proszę pana, proszę pana, bardzo szkoda, że pan nie współpracuje. Wyciąga pan moje jakieś dawne wypowiedzi z kontekstu, zresztą wypowiedzi, których w ogóle nigdy nie było. A poza tym, proszę pana, ja jestem umówiony, ja mam za pół godziny ważne spotkanie w Wołominie, także, proszę pana, proszę nie utrudniać. Tak, ja jestem doktorem ekonomii. Muszę lecieć.
No, tyle od Sławuli, a przypomnę, że to jest obecnie osiemnaście procent poparcia. <laughs> Gratuluję młodzi, że chcecie sobie spieprzyć życie. A szkoda, bo miałem pytanie idealne dla Sławka, ale to pytanie przechodzi na Rafała. Rafał, w którym roku zawiązała się Konfederacja
Oui. Ja wiem.
Barska?
Muszę lecieć.
E, Rafale, w którym roku zawiązała się Konfederacja Barska?
<clears throat> No, panie redaktorze, prawda, to jest, to jest bardzo proste pytanie. To jest tak? bardzo proste. To jest po prostu kwestia edukacji, ale ja na to pytanie nie odpowiem. Nie odpowiem, dlatego że nasza koalicja oczywiście doskonale jest znana z praworządności i przestrzegania przepisów. <laughs> Tak więc jeżeli mamy przestrzegać przepisy, no to oczywiście w takim razie na to pytanie jako pierwszy powinien odpowiedzieć, prawda, marszałek Sejmu.
Szymon, na ciebie.
Wszyscy tutaj wiemy, wiemy bardzo dobrze, że, że ja, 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 Hołownia, kiedy prowadzę obrady Sejmu, udzielam głosu wszystkim, nawet tym, którzy są najmniej rozgarnięci, a zatem na to pytanie niech odpowie Karol.
Nie, nie, drodzy, nie, drodzy Państwo, nie, nie. To jest właśnie arogancja obecnej władzy, drodzy Państwo. A jeżeli chodzi o Konfederację mm, Lidzbarską, to proszę Państwa, ja sądzę, że powinna kobieta odpowiadać jako pierwsza.
Magda?
Ja mam focha z
Poczułem się jak w domu, a w studio mamy impas.
E, śrubokręt. Pierwszy byłem. Brawo dla mnie.
Nie, nie rozumiem, przepraszam.
No impas, no to taki śrubokręt do dokręcania śrubek. No to ja tylko wiedziałem.
Nie.
Imbus.
Co?
Imbus.
Imbus.
A, imbus. Nie, oczywiście, oczywiście, że imbus to było takie, drodzy Państwo, przejęzyczenie.
Bo impas oznacza oczywiście, że...
Impas oczywiście oznacza mm, zupełnie coś innego. Jakieś pytanie jeszcze?
Dobrze, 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 Karolku. Panie redaktorze, ja myślę, że powinniśmy się skupić na tym, co jest najważniejsze dla Polek i Polaków. Może poprosimy o jakieś takie, prawda, pytanie, ja wiem, bardziej światowe.
Tak.
Proszę bardzo, specjalnie dla ciebie, Rafale, pytanie światowe.
Tak. Tak. Oui.
Kolor brązowy po angielsku to?
Brown, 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 ja byłem pierwszy.
Brown! Brown!
Wywołaliście wilka z lasu, Grzegorz, czyń honory!
Brown, brown, brown.
Francusku.
Gaś towarzystwo!